Hokka-hey się widziało Janusz Pijanka z moją niuńką, tak jak zwykle, tyle mi zostało. Proszę Państwa, <clears throat> jestem przeziębiony, nic mi się nie chce. Wczoraj sobie ugotowałem wątróbkę, połowę zjadłem na kolację. Kupiona, żebyście nie myśleli, nic z Warszawy nie brałem. Absolutnie. Teraz jajeczka sobie robię. O proszę, już mam jajeczka. Tutaj jeszcze trzeba, żeby białko się ścięło ładnie. Na cebulce tylko. Nic więcej nie robiłem. Tak sadzone. Tylko białko jeszcze nie się zetnie. Troszeczkę. Także widzicie. Nie chce mi się ani jeść. Głodny w ogóle jestem. Jeść mi się nie chce, nie mam ochoty na nic. Tak wszyscy doprowadzają. Oczywiście jestem najgorszym człowiekiem pod słońcem. Co widzicie z komentarzy pod moimi filmami tych oszołomów. No po prostu. Już inaczej nie będzie. Tacy są ludzie, niewdzięcznicy, tak jak i ukraińska rodzina. W cudzysłowie, bo to nie jest rodzina. Tylko Nikusia jest moją rodziną. Dwa jajka i jedno białko, bo sobie zrobię kogel-mogel chyba sobie. Oj, oj, oj. Kogel-mogel sobie zrobię z jednego. Jestem przeziębiony, nie wiem, to spanie po tych płytkach, po dworcach, wszędzie. Wczorajsza noc była najgorsza, ta w Pabianicach. Odpoczywałem, nie wychodziłem nigdzie, nie chciało mi się nigdzie iść już. Także widzicie. Zaraz weźmiemy. Zrobimy sobie kogel-mogelek. Co mi tu upadło? To. No i już jedziemy. Tam to mi ostygnie, to się zrobi. Także Nikusi nie będę tego robił. Żółtko i dwie łyżeczki cukru.
I wystarczy. Chciałem jechać do Francji, nawet do kolegów nie piszę, nie dzwonię, nie chce mi się nic. Co za życie się głupie zrobiło, świat się głupi zrobił. XXI wiek, nikt nie zadzwoni. Skype'y, nie Skype'y. Proszę. Chcieliście kulinaria, macie. Nie cieszy mnie za w ogóle nic, nagrywanie filmów, niczego. Już ten mój kanał nie będzie taki jak tamten był. Nie odzyskam tamtego kanału. Nie zabiegam już w ogóle o subskrypcję, o nic. Ast Ameba, zostaw tych oszołomów, nie usuwaj ich komentarzy, niech to zostanie dla potomnych ich oszołomstwo. Dziwię się, to będzie dowód na to, że jak Facebookowi czy tam YouTubie założę sprawę, że ich nie tępili, a mowę nienawiści siali i kłamstwa.
Mnie się tylko każe, jak ktoś napisze, bo już mi jeden film usunięto. Bo napisałem, co robią, bo w Ochtyrce słyszałem, że gdzieś rosyjscy żołnierze zgwałcili jakąś dziewczynę 18-letnią. I to użyłem w swoim filmie. Słowa podobne, że mogli, tylko to źle napisałem, Nikusi to zrobić. I za to mi film usunięto. Po co? Jak ja mam kontrolować swoje słowa? Byłem, gdzie powinienem się znaleźć. Wybrałem odpowiedni moment, odpowiedni czas, bo 3 dni wcześniej Olga nie chciała wracać. Kazali mi wracać do Polski, do Francji. Nie wysłuchałem. Miałem misję przywiezienia Nikusi. Zakończona sukcesem, przywiozłem ją do Sieradza. Moje życie to od 8 lat jest wielkie cierpienie i takim zostanie. Nie ode mnie to zależy. Cały czas mi mącą dyrektorzy mopsów, pracownicy mopsów. Zobaczcie, tak ma wyglądać patelnia. Czyściutka. I do mycia zaraz. No i same delicje. Bardzo to lubię. To było moje śniadanie albo śniadanie obiad. Nie lajkujcie, nie subskrybujcie. To jest wszystko bez znaczenia. Jestem tu i teraz. W takim czasie żyję, a nie innym. Nikusia, tu miałaś ze mną zrobić filmik. Jeszcze nie zrobisz. Hokka-hey.